Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mithrandir i zapraszam do kolejnego odcinka Zagrajmy w Gothic.
Hej, ty!
Aha. Wygląda na to, że Gon się chyba zbagował, bo tak przemyślałem, wydawało mi się, że właściwie powinien odejść od nas zaraz po zabiciu tego trolla.
Wynoś się stąd!
A z powodu, że my się tam z nim spotkali już przy tym trollu, no małe problemy. W każdym razie jak prześpię się, to on na pewno zniknie, bo już to sprawdziłem. No cóż, miejmy nadzieję, że później się odnowi, <laughs> że nie zniknie nam całkowicie z gry. Że raczej nie powinno się tak stać, ale...
Hej!
Aha, ten cień tutaj już, dobra. Więc, jak ja to mówiłem...
Czego tu
Co za mną leziesz? Ucieknę trochę, bo on coś takie dziwne jest. <laughs> Dobra. Mapka. Właściwie mogłem tu posprzedawać całe rzeczy i chyba tak zrobię. Dróżką tam możemy dojść tam, gdzie chcę, ale możemy skoczyć, tu jest blisko na targowisko. Sprzedajemy tutaj
Od razu wiedziałem, że będą.
kilka niepotrzebnych rzeczy.
To się już więcej nie...
Historii musi być jednak
Znaczy niepotrzebnych, no. To, co zdobyłem na przykład tam. Dużo pazurów na pewno mam, skrzydeł i takich tam bajerów.
Nie masz racji.
O ile pamiętam, Fisk ma chyba jeszcze dużo forsy.
Powinienem wierzyć we wszystko.
A jak nie Fisk, to jeszcze jest ten drugi tutaj handlarz.
Dajmy lepiej o czymś.
Pokaż mi swoje towary.
Ile masz rudy? Wow, 4000.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Wezmę wszystko i zobaczę, ile będę w stanie... Albo właściwie...
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Dam ci wszystko, co mam.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zobaczymy, ile za to jestem w stanie dostać.
Może, ale kogo to obchodzi?
Czekaj, lepiej się w nic nie
No już więcej.
Że będą kłopoty.
Bardzo ładnie.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Tego psa, dobra.
To nie było zbyt mądre.
Zaraz, zaraz. Po kolei. To chyba wszystko.
Jeśli myślisz,
Jeśli myślisz, że...
Coś jeszcze. Pierścionki jakieś.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ten pierścień życia mogę mu sprzedać.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Swoje zostawię.
Musi być jednak.
Szeroki miecz. Sprzedać go. Nie, nie sprzedaję, bo żeby było czym dobijać.
To nie było.
No to... Zakryłem dopiero kanarka, a on chyba i tak sobie nic z tego nie robi. Czego zakryłem? No cóż, no dobra, musicie wybaczyć, no cóż.
Chciałbym być w jego skórze.
Ja poradzę, to tylko zwierzę. <laughs>
W dzisiejszych czasach na nikim
I 17. Ach, będę dokładny, jak już tyle tam sprzedaję, to...
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
No, dzięki. Wzbogaciliśmy się bardzo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
<laughs>
Nie powinien...
Mamy teraz dokładnie 6700 bryłek.
<clears throat> W ogóle muszę sprawdzić, kiedy będziemy mogli dostać nowy pancerz.
Nie mój problem.
Ciężki pancerz Straży Świątynnej. Chyba jak wszystkie kamienie. O, tak śmiesznie to było. Chyba jak wszystkie kamienie tutaj zaniesiemy. Właśnie, jak zwykle nie sprawdziłem, kiedy zacząłem odcinek. Telefon, nie chodź tu do mnie. O, mam. Dobra, może być. Jeszcze w ogóle zrzuciłem go tu na ziemię. Mapka, bo znowu nie wiem, czy to przejdę. Aha, dobra. Więc idziemy tą ścieżką. O, mój telefon się w ogóle zresetował, nie wiem czemu. Dobra. Mało mnie to aktualnie interesuje. O! Zaraz, zaraz, zaraz. Ty czego?
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie.
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O.
Nie ma za co.
Aha, i tak tam pójdę, ale dzięki za ostrzeżenie. <laughs> Przynajmniej wiem, czego się tam spodziewać. Więc jak powiedział nam Pacho, czy Paco? Nie, nie pamiętam już. <laughs> Ta droga prowadzi na ziemię orków. O, aż mnie gardło zabolało. W każdym razie tutaj powinni być orkowie. Na razie tutaj widzę chyba orkowe psy. Czy jak to się tam zwie. Kastujemy na nich trochę. Właśnie, jeszcze sobie, jak zdobędę ten kamień, jeszcze sobie pójdę po czwarty krąg, bo chyba mam już wystarczająco punktów. O, silny ten orkowy pies jednak jest. A dobra, jeden się już spalił. No jakie chamy, no. O, ale się na mnie rzuciły. Takie ala zębacze, tylko... O właśnie. To będzie jednak trudne. No z Gornem byłoby łatwiej, no ale... W ogóle nie wiem, gdzie ja idę, ale... Uciekam aktualnie przed orkowymi psami, jakby ktoś się pytał. <laughs> Oho, ho, ho. Blisko było. Dobra, zostawiły mnie w spokoju, tak? To dobrze. Tam widzę orka, nawet dwóch orków. Ach, mogłem się najpierw wyleczyć. Dobra. Miksturka, napiję się tej silniejszej. Kurde. Ach. Czyżby któryś mnie zauważył? To to jest żołnierz. Oho. O, o. O, o.
To było głupie. A, ała, ała, ała. Dobra, jeden, przynajmniej przyszedł jeden. A z jednym sobie poradzę. Jak zresztą widać. <laughs> Trochę mi dowalił, bo próbowałem niego walnąć z kuli ognia na początku, no. Cóż. O, a to jest myśliwy, to pójdzie lightowo. Albo zwiadowca, coś takiego. No, myśliwy, to pójdzie łatwiej. Jeśli będzie bił dobrze. W sumie to jest tą samą broń miałem na cmentarzu z orków. Jedynie, że mam wyższy level aktualnie. Nic nie mają przy sobie, dobra. Podleczymy się. Jednak ten spell leczenia jest epicki tutaj w Gothicu 1. Późniejszy w dwójce jest trochę gorszy, bo tam jest małe leczenie, średnie leczenie i duże leczenie. Po prostu leczy nam od razu określoną liczbę punktów. Ach, kanarek. I zżera bardzo dużo many. Jak na takie zaklęcie. Znaczy, nie opłaca się po prostu kupować mikstur many. Bardziej się opłaca po prostu już się leczyć niż tym spellem. Chyba że ostateczna sytuacja po prostu jest szybsza, bo nie musimy... Nie, nie, zaraz, zaraz. To jest kolejna dolinka, czy tu byłem dopiero? Aha, ja się wracam. Dobra, to nie tu. Jak ja to spojrzałem na tą mapę? Ja już nie wiem. Nie lubię się na takie skrzyżowania, kurczę, sześciu dróg. Dobra, załatwimy jeszcze tego orka. No. Może jednak nie kombosami. Bo ten kombos trochę spowalnia będzie go. Przyjmijcie sami, ładnie. Tu gdzieś twoja broń była. Jest, krusz urok. Znowu się podleczymy, bo całą manę wykorzystam. Tak. Ale jestem w większości wyleczony. Teraz głupia mapo. O, widzicie, tam na prawo jest taka wieża, ale na razie nie idziemy tam. No, tu miałem iść. Tak? Mi się daje, że tak, ale... Tak, dobrze idę. Chyba. W ogóle ja muszę... Coś jestem dzisiaj nieogarnięty. Mapa od Saturasa. Tak, dobrze idę. No, <laughs> musiałem się upewnić. Byłby przypał, jakbym gdzieś tam doszedł i takie... To chyba nie było tu. Tutaj taka znowu górska ścieżka. Co my tutaj robimy?
Tu jakoś idę tą ścieżką taką dziwną. Ciekawe, czy tam coś jest u góry. O, może część z was, która gra w Gothica 2 Noc Kruk, albo ogólnie w Gothica 2, kojarzy też to miejsce, bo tutaj jest jeden ze smoków. Teraz nie pamiętam, jak się nazywa chyba. Pandrodor był chyba. Nie, no dobra, nie pamiętam. Feomatara chyba, o. Feomatar jest chyba ten smok. A też swoją drogą, o, pozdrawiam youtubera Feomatara. Wątpię, żeby mnie oglądał, wątpię, żeby mnie kiedykolwiek obejrzał, ale jest jeden z moich ulubionych youtuberów właśnie, którzy nagrywali Gothica. Więc pozdrawiam. Co my tu mamy? Jakaś wieża. O! Tam jest spadł na dół. Tutaj potem też będziemy jeden quest, już tak trochę zaspoileruję. Więc właściwie mogę trochę oczyścić tu drogę. O! O! A, myśliwy, dobra. Myśliwym pójdzie w miarę łatwo. No, ach. Trafił mnie z dwa razy. A to menda. A tam jest w ogóle zatopiona wieża Xardasa, tak swoją drogą. Tu też będziemy musieli kiedyś przyjść, mi się wydaje. Na tej broni szukam. Zapiszemy. Oczywiście, bo jak nie byłbym sobą, jakbym nie sejwował. W ogóle dzisiaj niedziela, coś tak ponury jestem, a ja ogólnie lubię być radosny. Więc trochę mi tak średnio, jak jestem taki ponury. Ała. Jeśli się tam potknęło coś chyba. A ogólnie lubię być wesołym człowiekiem. Nie wiem, co to jest za stworzenie, lepiej zapiszę. Chyba jakiś ogar, coś takiego. Tak, ogar. Oby nie był zbyt silny. Ohohoho! A nie, dobra. Już się wystraszyłem, że mu nic nie robię. Ale jakoś idzie. No, jest. O, 220 ekstra w ogóle za ogara. 4 kły. Czego chcieć więcej? I może właściwie sobie manę zregeneruję trochę. Mógłbym też mieć trochę więcej many, ja bym się nie obraził. Co my tu mamy? Tu coś jest? Nie. Tam kolejne dwa. Patrzymy, jak na nie kula ognia zadziała. 3. U. O, prawie całe życie mu zabrało. I spalił się, zanim zdążył dobiec. Ładnie. W ogóle czemu... Aha, już go nie mogę bić. I zbagowany. Dobra. Padł. Padłeś, powstań, nie? Ale ty lepiej nie wstawaj.
O, wybaczcie chwilę, ale mam tu małe problemy właśnie, widzę. Robimy taktyczny odwrót. Pochycamy trochę, Bezi pomacha rękami. Jakby pływał kraulem, nie wiem. No i ładnie. Wyjmuj broń, Bezi. No i wstał w ogóle tu. Jakieś wiksy tu robią w ogóle. Ja nie wnikam w to. W ogóle na tym moście tak śmiesznie stoi. Ja w ogóle nie umiem go trafić, nie? Taki ogar. Taki ogar. <laughs> Och. Czas się ogarnąć. Prawda, panie ogarze? Ach, nie no, ten suchar. Ty jeszcze, tak? Tak. Ale mi w ogóle mało życia zostało. 11 punktów. A, znowu zasejwowałem, zanim się uleczyłem. Ja to jestem genialny. A będę się leczył z tej magii, bo mam więcej mikstur many niż leczenia. Kolejna miksturka. Dobra, ładnie. W sumie ile mam punktów teraz? 40 punktów. No to tak, 40 punktów bym przeznaczył na pewno na czwarty krąg. Nie wiem właściwie ile jest potrzebne na czwarty krąg. Oby nie 40 punktów, bo to będzie kiepsko, ale... A resztę w każdym razie albo przeznaczę na siłę, albo zwiększę sobie manę. No serio! No że jakie chamstwo, poszedłby na hita z tej kuli ognia. Tak to muszę się za nim męczyć. I moim młotkiem. Ha, ładny kombosik wszedł. A teraz uciekł. Ej, tak ci wejdzie kombos, zobaczysz. No, jaki cham! Ja tu biję kombosy, a ten ucieka. Nie chciał dostać mojego kombosa. No w sumie nie dziwię się, ja też bym nie chciał. O! I jesteśmy na miejscu. To jest pewna starożytna twierdza. O, i tutaj... O, mamy golema. Nie wiem, jak mi pójdzie z tym golemem. Mam pewne problemy. Mam właściwie problem z tym golemem. Będę musiał coś wykombinować. I to też jest jedna z... Jakaś taka starożytna... Taka twierdza to jest. To nie jest chyba świątynia. Co to w ogóle za golem? Magiczny jakiś? Golem mostowy, serio? Nie. O, 500 expa. A, nic nie ma, fajnie. Ale golemy są chyba odporne na miecze chyba. Nie wiem, czy ten mostowy akurat, ale wiem, że kamienne są. O, Lester! Siema!
To tam będzie... Palisz coś, masz jakieś zioło przy sobie, na pewno masz. To ty ćpasz cały czas. Dobra, ja się zamykam i słucham Lestera.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
To sobie tu Lester wymyślił sprytny plan.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź.
Jak zwykle ja muszę prowadzić, ale dobra. Lester jest chyba trochę mniej zbagowany niż Gorn. Ale nie wiadomo, bo Gorn nam bardzo Chodź, myślałem, że nie idzie. Gorn oczywiście bardzo ładnie z nami poszedł. Potem tylko był mały problem, jak nie chciał się odczepić. <laughs> Ale no. To jest w końcu tylko Gorn i to jest tylko Gothic 1. Ale i tak Gothic 1 bije fabułą. Uważam, że Gothic 1 ma jedną z najfajniejszej fabuły w ogóle z całej sagi. Bo ma zwroty akcji. Zresztą zobaczcie, jest ciekawy fabularnie. Nie wiem, dlaczego sejwuję. W sumie jeden save'ik więcej nie zaszkodzi. Ma bardzo fajną fabułę. Zresztą zobaczcie, już się fabuła fajnie rozwija, bo przyzwanie śniącego się skończyło tak, potem musieliśmy iść do tego. Na cmentarzysko, tam spotkaliśmy orków, Balukor nas zaatakował. Ogólnie i nagle się okazało, że śniący z demonem. Ogólnie jest bardzo dużo fajnych zwrotów. To są harpie, jak widzicie. Harpie, z którymi miałem lekki problem z Diegiem, ale tym razem mam Lestera, który nie jest tak silny jak Gorn, ale przynajmniej skupi uwagę. To jest akurat ważniejsze. Ale ja się mogę tylko bronić i czekać, aż on to wybije, nie? Ale po co? Oj, sorry, Lester. To było bardzo niechcące. Dobra, wkurzyłem się. Aha.
Zobaczymy, na ile strzałów pójdzie. W ogóle chyba mną się nie interesuje. Łop. Kill. Bum. Kill. No. Aha. Hej.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
No.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Aha. Czyli tam jest ten punkt ogniskujący. Czyli miejsce, w którym był jeden z sześciu magów. Nie, sześciu czy pięciu, no. Którzy stworzyli barierę. Aha. Ta harpia dalej żyje. W ogóle Lester szybko wali tym swoim, nie wiem, co to jest za broń, jakiś łomotacz. Biegniesz, biegniesz. Zapiszemy. Za niedługo będę musiał usuwać moje kochane emki, zamiast je dodawać chyba. O, cześć panie harpii. Nie wiem, czy to jest pani harpia, raczej tak, ale przynajmniej tak wygląda i takie wydaje dźwięki dziwne. Ale co to jest za róż? O, w ogóle nie zauważyłem, ile dostałem damage'u. A tu Lester w ogóle się bawi, nie no, biega w kółko, nie wiem co robi. Ja tu się tylko leczę, proszę mnie zostawić w spokoju. Dobra, Lester może i tam trochę potłucze. O, tam ma mało życia. A, bo Lester ją bił chyba. Kurde, wkurzę się zaraz. A, no dzięki Lester. Dobra, teraz będziecie tak stać, tak? Ja muszę pomóc. <laughs> Pomogłem. W ogóle ile expa można sobie nabić na tych harpiach. Biegniesz, Lester. Kaś ty się zbagował, no. Tu, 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 tu. Tu, panie kolego. Dobra, muszę cię jakoś stąd wyprowadzić, tak? No, ładnie. Teraz idziesz tu. I... Dobra, jest. Ponowimy sobie save'ik. Już powinienem pomału kończyć odcinek. Ale najwyżej ten będzie trochę dłuższy. Którędy tu iść? Dobra, chodźmy tam, bo to jest bliżej tego punktu ogniskującego. Była trochę rozbudowana ta forteca. Piwo, piwo, nawet mi się nie chce tego piwa zbierać. No dobra. Jedno tam mogę sobie wziąć. Tu coś jest. Siekiera. Aha, skąd się tu wzięła ta harpia, to ja nie wiem.
Jest tak wysoko, że... No. Jakie chamstwo. No, jak ja mam ją niby trafić? Właśnie, ja mam łuk. Mogę sobie postrzelać z łuku. Chyba jeszcze nie... Aha, brakuje mi 5 punktów zręczności, tak? Aha, dzięki Lester. Bo jest szybszy ode mnie. <laughs> Zardzewiały miecz, w ogóle nie wiem, po co ja to zbieram, ale... O, wyszczerbiony topór, moja pierwsza fajna broń. Ach, te wspomnienia. Żebym ja pamiętał. Nie pamiętam oczywiście, gdzie tutaj się szło w tej twierdzy. Pójdziemy kilkoma przypadkowymi drogami. A, nie mam many właśnie. No, Bezi! Jasny. To mnie wkurza w Gothicu. Jak Bezi dostaje, to potem ma takie lagi i nic się nie da zrobić. No to ja trochę poblokuję, a Lester niech tutaj tam. No bij Lester, ile mam tu stać? No, ładnie. Wiem, że ja też mógłbym ruszyć dupę i coś zrobić, ale... Widzę tu jakąś skrzynię. Ała! Haha, ja im dobiłem, żeby nie było, nie? To moje. Mój kill. Skrzyneczka. Klucz do skrzyni. No, ten klucz do skrzyni jest chyba ważny. <laughs> Chyba. Stawiam, że raczej na pewno. Dobra, oczywiście muszę się miksturki napić. Nawet dwóch, a tam. Niechże będę stratny. Leczymy, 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 leczymy. Ładnie. Dźwignia. W ogóle weź tak dziwnie się przewrócę. Ech. Aha, tu nic nie ma, dobra. No, zrobiłem tą dźwignię, no i co? Mi się wydawało, że tu było takie przejście. Nie wiem, co to dało. Może to, że się będzie zbagował. No, teraz. Wiedziałem, że tam było przejście. O kurde. Freddy! Siema Freddy. Jak ktoś nie wie, dlaczego mówię na szkieleta Fred, bo w Risenie, jak przyzwiemy sobie szkieleta, to nie nazywa się szkielet, tylko Freddy. To jest dość śmieszne, ciekawe i w ogóle. O, kolejny poziom w ogóle, 50 punktów nauki. Uważam, że mówienie do szkieletu Fred jest bardzo fajne. <laughs> A, tu jeszcze jeden Fredek. Ferdek.
Dobra, Lester, pobaw się z nim, ja to zlutuję. O, super. Miksturki. Na pewno się przydadzą. Co jak co, ale miksturki się przydadzą. Dobra. Zostały mi dwie skrzynie jeszcze do obejrzenia. Super, uzdrawiające, czyli na pewno tu będą many w tej drugiej. Mam takie przeczucie, zaraz zobaczymy. Ha, skąd ja to wiedziałem? <laughs> Czasem mi się też zdarzy coś wymyślić. Dobra, czyli tutaj fajne miejsce do zlutowania, ale tu oprócz klucza nie ma nic super potrzebnego. Tam chyba widzę harpię. Tak. No zdążę, zdążę? Ach, zdążyłem. No Lester B. Albo ja będę bił. Haha, pierwszy byłem. Dobra, już może nie będę chował tego toporu, bo... Aha. Coś jest dobrze.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
Dobra. Aha, bo on po prostu... On musi tam wejść automatycznie, a nie za naszym pośrednictwem, że tak powiem. Bo jak myśmy tam weszli, to on po prostu by za nami automatycznie wszedł. To jest tak zrobione, bo wtedy, jak był Gothic, to jeszcze nie umieli tak zrobić, żeby postać była identycznie to samo co my. Czyli na przykład nie umiałby sam wejść po drabinie. Ale my umiemy. <laughs> Bo my w końcu kierujemy naszym bezim. No tak śmiesznie, tutaj krata jest z prawej strony, a z lewej nie ma. Co my tu mamy na górze? Taka ala wieża Xardas, mam wrażenie. O, tu jesteś.
Zbudź się!
Znalazłeś coś?
Tamta skrzynia jest zamknięta. Znalazłeś już...
Nie.
Zaglądałeś już.
Aha. Ta skrzynia jest zamknięta, tak? A ja mam klucz. Mam twój dokument. No, tylko ja dalej nie mam kamienia, panie Lester.
Zbudź się!
Znalazłem dokument.
O, dostaliśmy 4 przedmioty.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
Aha, dzięki. Ten kamień jest gdzieś tam, tak? Co on mi dał za zwoje? Chyba wiem jakie, ale... Tak, telekinezę mi dał. Tam mamy gdzieś kamień, o, nawet go widzę. O, kamień z górskiej fortecy. Musimy za pomocą telekinezy go sobie przyzwać. Lecisz do mnie, kamyku, lecisz. Aha, tak się nie da. Opuszczam. Dobra, potem muszę po niego tam iść, bo on niestety nie może lecieć do góry, co jest dość kiepskie. Przy której platformie miałeś poczekać? Nie wiem przy której, ale dobra.
Chyba tej na dole. W każdym razie ja idę na dół, tutaj mi się lutować nie chcę, bo pewnie pełno harpi. A bez Lestera mi się nie chce z nimi bić. A tam trochę expa stracę sami. Dobra, hyc. Jesteś tu gdzieś? Nie, czyli pewnie jesteś na zewnątrz. Dobra, gdzie tu jest wyjście? Aha, tu jest wyjście. Dobra, tutaj jest ten kamień, widzicie, zrzuciłem. O, harpia mnie goni. I... O, dobra, zabijemy się ten harpię. Dobra, chyba nie zabijemy. Nie zabijemy. <laughs> Że Lester zabija, ale... No biją, ładnie. Chodź, chcę z tobą pogadać. O, ty chcesz nawet.
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
No, więc Lester tu zostaje, a my mamy wszystkie kamienie ogniskujące. Więc tutaj skończę ten dość długi odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. I w następnym odcinku na pewno damy kamienie Satorasowi. Więc na razie, cześć i pompa.